Witam serdecznie w kolejnym filmie. Przyszedł czas na kolejny konkurs. Szczerze powiem, troszeczkę się opuściłem, zarówno jeżeli chodzi o konkursy, jak i o, o wypieki czy, czy gotowanie, ale miałem troszeczkę więcej spraw na głowie i dlatego to tak wyszło. W każdym razie dzisiaj do zgarnięcia taki rant. Jest to bardzo dobra sprawa, jeżeli chodzi o galaretki, o serniki na zimno, o wszystkie ciasta, które wymagają właśnie mm, takiego rantu. Jest to taki, taki y, komplet właśnie tego rantu plus skrobka cukiernicza. Y, Dzisiaj będąc na zakupach właśnie y, spotkałem to w sklepie i postanowiłem y, kupić to zarówno y, do kolejnej edycji konkursu, y, jak i też dla siebie prywatnie, dlatego że, że naprawdę jest to bardzo dobre rozwiązanie. Ja ten rant, który jest dla mnie, otworzę, żeby Wam pokazać, jak to w środku wygląda. W komplecie jest oczywiście ten rant, jest on regulowany, jest skrobka cukiernicza, która na pewno każdemu się przyda. Nawet ostatnio ktoś mi pisał, chyba pod, pod sernikiem na zimno, czy pod jakimś ciastem z galaretką, że nie ma wystarczająco wysokiego rantu w domu i ma problem z zalaniem galaretki. Ten rant ma wysokość osiem centymetrów bodajże, zaraz sprawdzę. Tak, ma wysokość osiem centymetrów, także to w stu procentach wystarczy do tego, żeby zalać ciasto z galaretką, czy, czy też zrobić wysoki sernik na zimno. Jest to bardzo fajna sprawa, dlatego że można wielkość tego rantu regulować. Zaraz Wam powiem dokładnie. Od piętnastu do trzydziestu centymetrów. Także naprawdę jest to uniwersalne, bardzo proste w, w, w użyciu. Musimy to połączyć. Jak widzicie, teraz jest ten największy rozmiar, czyli trzydzieści centymetrów. Oczywiście jego trzeba wyciągnąć z pudełka i, i troszeczkę zostawić do wyprostowania, bo w tym pudełku jest zapakowany i troszeczkę pokrzywiony, ale spokojnie, jak wyciągniemy na jeden dzień, to, to on się wyprostuje. I tak jak wspomniałem, można, jak widzicie, regulować od, od całkiem małego rozmiaru do naprawdę dużego trzydziestocentymetrowego. Tutaj mamy jeszcze taką, taką zawleczkę, którą możemy zabezpieczyć tą końcówkę, żeby nam nie się nie otworzyło, nie rozregulowywało. I myślę, że takie coś się Wam na pewno w kuchni przyda. Ja kupiłem też dla siebie, dlatego że gdzieś zapodziały mi się ranty aluminiowe i mam na chwilę obecną tylko stalowe. Z rantem stalowym jest ten problem, że do pieczenia nadaje się jak najbardziej, ale w momencie, kiedy chcemy zrobić sernik na zimno, czy zalać ciasto z galaretką, musimy ten rant wyłożyć papierem do pieczenia, dlatego że te stalowe ranty dają taki dziwny troszeczkę posmak na brzegach tego ciasta od, od tej stali, od tego metalu. Przy wykorzystaniu właśnie takiego rantu nie będziemy mieli problemu, że musimy za każdym razem wykładać papierem czy coś kombinować. No i jest przede wszystkim wystarczająco wysoki, żeby przygotować każdego rodzaju ciasto. Oczywiście na zimno nie nadaje się to do pieczenia, to jest tylko i wyłącznie do użycia poza obróbką termiczną. Ale myślę, że taki komplecik Wam się przyda. Zarówno ta skropka, która jest w środku, jak i ten rant. Mi przyda się również osobiście, dlatego też kupiłem dla siebie prywatnie również. Mamy sezon na świeże owoce, truskawki i nie tylko. I myślę, że to jest taki czas, gdzie powinniśmy właśnie najwięcej robić właśnie takich ciast na zimno z galaretką, ze śmietaną czy serników na zimno. To są ciasta orzeźwiające przy, przy gorących dniach. Na pewno lepiej zjeść takie ciasto niż ciasto pie- pieczone. Także widzieliście, jak to wygląda. Ten oczywiście jest dla mnie, dla Was zapakowany, nieużywany, do zdobycia. Reguły jak zwykle, łapka w górę, subskrypcja, no i oczywiście krótki komentarz, biorę udział. Konkurs potrwa dwa tygodnie. Po tym czasie pojawi się kolejny film, jak zwykle z rozwiązaniem konkursu. Rozwiązanie będzie wyglądało tak jak zawsze, spośród komentarzy wylosuję przypadkową osobę i do niej wyślę ten właśnie komplecik. Także jeżeli uważacie, że coś takiego Wam się przyda, spełnijcie wszystkie warunki i być może to Wy będziecie zwycięzcą w tej edycji. Dziękuję, to by było na tyle. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnym filmie.